Witam serdecznie, Rita z tej strony. Kochani, dzisiaj jest Wigilia. Witam się z Wami w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Powiem tylko jedno, to był mój najgorszy rok w moim życiu. Serio. I dzisiaj jest w ogóle najgorsza Wigilia w moim życiu. Gdybyśmy nie byli zaproszeni na Wigilię, wiecie pewnie gdzie, to pewnie bym spędziła ją w domu. Sama, znaczy sama, no wiecie, z rodziną, nie? Ale w sensie, że bym nawet nic nie robiła. Ach, pokażę Wam piękną pogodę. Tak to u nas wygląda w Wigilię. Jest piętnaście stopni. Jest cieplutko, słoneczko, za, zasłoniłam markizę, bo mi za bardzo aż grzało. E, mam świąteczny, świecący sweterek. Będę wyglądać jak bombka świecąca. <laughs> E, I co? Nie wiem, jaką kurtkę wziąć, bo mam jeden, jedno futereczko i drugą kurtkę z Polski, co mam taką ciepłą. Bo w nocy będzie pięć stopni. pięć stopni będzie, a ja będę wracała późno, jak zawsze zresztą. <laughs> I będzie zimno. Najlepiej się ciepło ubrać, żeby się nie przeziębić, prawda? Pokażę Wam, co zrobiłam, bo w Grecji zazwyczaj jest tak, że jak się idzie do kogoś w gości, to się idzie zawsze z czymś, nie idzie się z pustymi rękoma. A że jeszcze dzisiaj jest święto, to zrobiłam mm, ciasto. Jest to wasilopita. Wasilopita jest to ciasto noworoczne greckie i to ciasto się robi, kroi się już na, w pierwszy dzień świąt. W Grecji w ogóle nie jest obchodzona Wigilia, tylko od jutra jest pierwszy dzień świąt, się obchodzi i drugi dzień świąt. I tą wasilopitę można pokroić już w pierwszy dzień świąt, a jak nie, to normalnie się ją kroi na, w, pierwszy, w, w pierwszy dzień Nowego Roku. Wasilopita się nazywa, dlatego że to jest pita, czyli placek dla świętego Mikołaja, bo święty Mikołaj w Grecji się nazywa Wasilis. Jest Wasilopita, placek Mikoła, placek Wasilisa, o, tak się nazywa. I taką pitę się zazwyczaj kroi właśnie w pierwszy dzień Nowego Roku. Głowa rodziny kroi taką pitę, ten placek. To jest zazwyczaj robione coś na smak, ja zrobiłam na smak babki. Pomarańczowo-czekoladowy smak jest. Wasilopitę się zazwyczaj robi tak jakby babka to jest, albo się robi ją w czureki, kurde, jak jest po polsku, chałka, smak chałki.
Um, ja wolę smak tak jakby babki. Ja zrobiłam czekoladowo-pomarańczową. Zresztą zaraz Wam pokażę. No i to dam właśnie im w prezencie. No bo co ode mnie można <laughs> dostać w prezencie, tak? Znaczy tak, jak się chodzi w, do, w gości do, jak się chodzi w Grecji do gości, to się zazwyczaj właśnie coś przynosi i zazwyczaj to jest jakaś słodkość, jakieś ciasta. Oni mają tu takie ciasta i te słodkości bardzo syropiaste, strasznie słodkie, ja tego nie lubię. Znaczy wiecie co, tak sobie zjeść raz mały kawałek, raz na ruski rok, jak to się mówi, to oczywiście zjem, ale po prostu nie przepadam za tym, nie? No, tak więc zrobiłam im, e, zrobiłam im w prezencie wasilopitę. A i co jeszcze najważniejsze, nie powiedziałam Wam, wasilopita, jak się w pierwszy, w pierwszy dzień Nowego Roku, jak się kroi wasilopitę, przeważnie głowa rodziny kroi i kroi i mówi, robi znak krzyża i kroi. Dla domu jeden kawałek, dla głowy domu, dla mamy, dla dzieci, po kolei dla każdego, dla świętego Mikołaja kawałek, dla Jezuska kawałek, no, wiecie, na przykład jak ktoś ma biznes, dla biznesu kawałek. <clears throat> I gdzieś właśnie w całej tej wasilopicie, w tym placku całym, jest schowana moneta. Jest ukryta moneta. I komu się trafi moneta, w którym kawałku się trafi moneta, ten będzie miał szczęśliwy yy, właśnie nowy rok, jeżeli chodzi o finanse. <laughs> Tak więc wsadziłam im też, wsadziłam też tam monetę i zobaczymy, komu się trafi. Pewnie jutro będą kroić wasilopitę, no bo do Sylwestra raczej ona nie przetrwa, to będzie, to jest tydzień czasu, nie? Także niech sobie jutro pokroją tą wasilopitę, a w nowy rok będą mieli inną, nie? Eee, I tak, ciekawe komu się trafi. Jedną monetę wsadziłam, nie wsadziłam dwóch, trzech, jedną, bo to jedna osoba ma właśnie wylosować, wylosować tą monetę, nie? I tak więc to jest taki zwyczaj grecki z tą wasilopitą. Eee, zrobiłam właśnie im w prezencie. Jutro, może albo pojutrze, jak będą święta, tak po południu, yy, zrobię dla nas, dla domu, ale nie wiem, czy z tego filmik zrobię, bo taki przepis na wasilopitę w Polsce to, wiecie, ja do polskiej publiczności, yy, ja mam polską publiczność, yy, tak więc przepis na placek grecki, to kto tam będzie to oglądał, nie? Zobaczę, zastanowię się, ale musi być pyszna, bo e, wiecie co, e, powiedzcie mi, kto z was nie lubiał oblizywać miski, jak mama robiła ciasta, nie? <laughs> No więc sobie taką miskę oblizałam, jak robiłam ciasto, wlałam, dałam do piekarnika i później wylizywałam, kurde, z miski i było bardzo dobre. <laughs> Oj, coś jedzie, jakaś karetka.
Zrobiłam z czekoladą, polewę czekoladową zrobiłam z czekolady i z mas... Nie, czekolada i mleko. No. I tam napisałam e, dwa tysiące dwudziesty drugi. Dzwoniła Siupa, że Kostas po, nie, po mnie jedzie z dziećmi, e, bo żeśmy się tak umówili, że on po mnie przyjedzie, a później wieczorem Nikos po mnie przyjedzie e, do Siupy. Tak więc y, muszę na taksówki wydawać, wiecie, nie? No ale że jest taki dzień, no to są korki, więc prawdopodobnie będzie za dwadzieścia minut, będę wyglądać, zobaczymy. A tak w ogóle to dzisiaj chyba zwierzęta mówią ludzkim głosem, nie? <laughs> Kicia? Czy ty dzisiaj przemówisz ludzkim głosem? Halo? Panie Kicia? Hmm. No i nie wiem, jaką kurtkę wziąć. Albo ten płaszczyk, to jest futerko. Futerko. Dostałam w prezencie od Siupy kiedyś. Bardzo dawno temu. Uwielbiam te futerko. Albo taką kurtkę. E, a ją mam z Polski w tamtym roku, jak byłam, pojechałam na pogrzeb taty, to Paulinka mi kupiła. I ona ma taki kaptur wielki. O. Ona ma taki wielki kaptur. I tutaj też jest futerko. Ona też jest bardzo ciepła i jest długa, prawie do kolan sięga. Nie wiem, którą ubrać. Paulinka mi ją wtedy na lotnisko przywiozła rok temu, bo wiecie co, no w Grecji takich grubych kurtek się nie nosi. A ja leciałam do Polski i akurat tam śnieg był, zimno było. Jak wysiadłam na lotnisku, to było po prostu coś takiego, jakbym otworzyła zamrażarnik, naprawdę. Było tak zimno. I mi Paula wtedy przywiozła na lotnisko kurtkę. <clears throat> To mi chyba u siebie w pracy kupiła Paula. Już nie pamiętam. Eee, no a teraz jest cieplutko. W sweterku jadę. Po prostu będę miała kurtkę w ręku. I jedziemy na Wigilię. Tak, a mogłabym jechać swoim autem, ale oczywiście wiecie, no pod tego śledzika tam na ten, na tej Wigilii. Śledzik pewnie też będzie to, no, będzie pewnie zakrapiany ten śledzik, no. To jak mam jechać autem, nie? Jednak ubrałam kurtkę tą z Polski, co mam. Już jest chłodno. Normalnie z tej strony, co nie ma słońca, to jest zimno. No nie, wezmę tą. Ona jest długa do kolan. Będzie mi cieplutko. A czekam na balkonie, tu już wyczekuję, gdzie oni są. Bo jedzie Kosta z dzieciakami. Z bliźniakami. A Ania dzwoniła piętnaście minut temu, więc lada chwila powinni być. Pokażę wam ulicę. Widzicie? O, nie ma dużo chmurek, ale jest po prostu zimno.
Moje auto stoi tu pod oliwką. A co jest najgorsze, że spadają te jeszcze resztki oliwek, spada na, spadają na samochód i mam zawsze tłustą szybę z przodu. Jak pada i ja jadę i sobie wycieraczki włączam, to później nie mogę, <laughs> nie da się ich doczyścić, nie, nie da się doczyścić tej szyby. No gdzie oni są? Chyba powoli będziemy schodzić i tam na dole będziemy czekać. Jadą chyba, tak? Ale fajny Mercedes. Takiego bym chciała mieć. Ale nie, w sumie już nie. <laughs> W sumie już takiego nie chcę, już nie mam działalności gospodarczej, nie mam sklepu, więc taki mi już niepotrzebny do przewozu rzeczy. Dobra, ja schodzę. Zapomniałam wam powiedzieć, że od dzisiaj obowiązuje w Grecji noszenie maseczek nawet na dworze. Czujecie to? Nawet na dworze. A w pomieszczeniach zamkniętych, jak w sklepach na przykład, w urzędach i tak dalej, to musi być maseczka podwójna. Debile. A wasilopita, którą zrobiłam, wygląda tak. Jest ona mm, czekoladowo-pomarańczowa z kawałkami czekolady w środku. E, nie wiem, czy dzisiaj pokroją ją. Jak pokroją, to wam pokażę. A tutaj piszę szczęśliwego nowego roku, tak? Happy New Year. Ja, ja moją wasilopitę tu schowałam e, w pudełku <laughs> po butach, bo e, w pudełku po butach z tego względu, że e, moje pudełko do przenoszenia tortów, jak to się nazywa pudełko do przenoszenia tortów? Nie tortownica. Do transportu tortu. O, dzwoni, jadą. E, no, to te moje pudełko do przenoszenia, przewożenia tortów to jest u Siupy i ostatnio jak u niej byłam, to zapomniałam wziąć. O, na honorowym miejscu.
A tu też pierniczki, które ja zrobiłam. Ciasto.
Pokaż.
Zobacz.
Zuzia robiła z Rykardem pierniczki.
No.
Nie widać.
Nowa lodówka?
Zobacz.
A kto ciasto robił?
Ja wszystko sama.
Wszystko sama zrobiła.
Sama ugniatałam.
Co?
E, a co to za ciasto jest?
E, tu mamy sernik, a tu makowiec.
Tak, królewski. Sernik królewski.
Ale ser Powiedziałam Ricardo, z racji tego, że mi rogacz przyszedł.
Tak. No, to będziemy próbować, zobaczymy. Mhm. Jaki rogacz ze mnie? <laughs> Kiedy dostałam rogi? Przyprawiono mi rogi tutaj.
Chyba mi powiedziała, że mam ściągnąć brzydką opaskę i założyć rogi. A wy macie rogi?
Ja mam, ty też.
To w ogóle y, trzeba zobaczyć, jak pięknie zrobione. Choinka. W tym roku zielona, w tamtym była biała.
Nie, też zielona.
Też była w tamtym roku biała.
Tak.
W tamtym roku była zielona?
Dwa lata temu była biała.
Aha. To mi się coś pomieszało. Pokaż, Zuzia, masz rogi? Pokaż, jakie masz.
Mm, jak ja mam?
Dobra, załóż. Pokaż rogi. <laughs> Skąd macie takie rogi? No ja też mam.
Ja się robię.
No mi pasują brązowe. Fajne.
Ja na opak ubieram. No, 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 może być.
Film leci. Świąteczny.
Dobra, weź.
Rybka się smaży. Co to?
Bakaliarusz, a tam glosa.
A to?
Pierogi z tym, z kapustą z grzybami.
Kapusta grzybami. Ryba. U nas filety. W Grecji karpia nie ma. Znaczy w polskim sklepie jest chyba, nie? Kiedyś w polskim sklepie były normalnie żywe karpie, ale y, my zawsze te filety, nie?
No.
Rybne. Lepiej, wygodniej. I nie śmierdzi mułem.
Za dużo, za dużo ości, w karpiu jest tyle ości, ja pierdzielę, daj spokój.
Nie śmierdzi mułem. No, a idź. Jezu, ja pamiętam, jak była mała, się zabawiłam ością, kurde, mi w gardle stanęła.
To mój tato w szpitalu był z oś, przez ość właśnie, z karpia.
I ja pierdzielę. U babci w Żaganiu. Mi tak stanęła, że ja nie mogłam ani otworzyć, ani zamknąć, nie?
No, a idź.
Tak mi stanęła.
A idź w cholerę.
Wielka.
Jak ci ją wyciągnęli?
E, to babcia z dziadkiem próbowali jakoś, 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 coś tam jakoś mi wyciągnęli. Już nie pamiętam, mała byłam. Ale pamiętam ten ból, nie? Że nie mogłam w ogóle szczęką zamknąć.
To jest cholera.
Ani ruszyć szczęką nie mogłam, ani przymknąć, ani mocniej otworzyć. I mnie kłuło tam w podniebienie, nie? Masakra. Krew mi leciała w ogóle z języka. Ejdź.
Dlatego mamy fileciki i bez ości, bez niczego.
No, najlepsze fileciki. Gdzie jest mój w ogóle stojak do komórki? Się męczę z, na wyciągnięciu ręki. O, już ładnie zastygła czekolada. No mam nadzieję, że w środku nie będzie zakalec. <laughs>
To się walę na, na
Ναι.
Ja tam nie umiem zrobić zdjęcia. Taki bo teraz tatą telefon.
Δεν πειράζει. Καλή, α, θα κάτσω εγώ να κάνω. Ορίστε. Εντάξει, ρε.
A gdzie wy idziecie?
Szukać Mikołaja.
Gdzie Świętego Mikołaja, bo to jest dziecinne, ale taka
Do sklepu.
Idziecie szukać świętego Mikołaja?
Tak, tradycja.
A żeby przyniósł prezenty pod choinkę, tak? Aha.
Pusto jest!
A jeszcze jest pusto.
Να τα δωράκια εδώ είναι, δε.
Bo już żeśmy zjedli kolację.
Tam jest pan Ciastek i pan Bałwanek.
Πάμε.
Εκεί είναι ο κύριος.
I idą szukać świętego Mikołaja. Ale...
Πάμε μια βόλτα έτσι.
Ο κύριος Μπισκοτάκης και ο, και ο τέτοιος. Jak jest bałwan po grecku? Και ο κύριος και ο άνθρωπος. Pa, mamusiu!
To jest sufit idę, pa.
Pa Kostek.
Nie nagrywaj mnie.
A tam poszli. No ciekawe, czy tego Mikołaja znajdą. Czy ten Mikołaj przyniesie prezenty, czy nie? Gdzie on jest, ten Mikołaj? Nie leci. Nie widać go. Hm. Idę, bo zimno. Do domu. Ty kurde, siupa, kiedy on wlazł? Ja byłam na balkonie.
No nie wiem. Ja ryby smażyłam.
Ja byłam na balkonie, patrzcie, kurde. No tam stałam, ja go nawet nie zauważyłam. Gdzieś ty była?
No ja ryby smażę przecież, idę wołać dzieci.
To on drzwiami wszedł?
Ja nie wiem, oknem chyba.
O kurde. No patrzcie. Kiedy zdążył i te prezenty przyniósł?
Τι μου πήρε εμένα ρε Βασίλη.
Ty jechis?
Πω πω πω.
Później jakąś fotkę wam
Τέσλα.
Ja że tyle jaki.
Αυτοκίνητο σου πήρε? Ρε? Σου πήρε Tesla, ρε? Wow! Klidi! Ja to αυτοκίνητο. Kostek, otworzysz swój prezent?
Nie mam.
Ricardo, pod, podasz Kostka prezent?
To jest ten?
Chyba, nie wiem.
Ja może daj sobie podnieść.
Dobra. Raz.
I mamusia.
Nie wiem, czy to jest
Tak to się bierze.
To moje? Masz.
Dla mnie?
Dla ciebie.
Żartujecie chyba.
Gdzie mój kubek?
No przecież ja byłam niegrzeczna w tym roku.
Do Zuzi?
Dziękuję.
A, czekaj, ja ten ekran może sobie wymienię. A, to to masz.
Ej, ostrość.
A nie, to, to tak, to to jest to, bo... Czekaj, to widać, to widać chyba, co nie?
Ale...
A co te kolory znaczą? One coś znaczą?
Szkoda, twojego się nie...
Tak, to każdy ten, to, to chyba widzisz, to nie jest jakiś plastik czy coś, widzisz, że to jest takie ten, to są jakieś
A.
Καμιά
magnetyczne, coś tam, one coś oznaczają. To się pamiętam, ja czytałam trochę. Każdy coś tam zawsze to na szczęście.
Mama dostała puszkę.
To perfum.
Puszkę, konserwę dostała mama.
Dla psów.
<laughs> Dla psów. I co tam było w tej puszce? Cycki. Daj się psiknąć.
Ναι, καούσου. Ξέρω και ήθελα μάλλον.
Mogę.
No to się wisi normalnie, dlaczego na rękę?
Oj, psiknij mi tu.
Gutier. Nie, nie ten, znasz Gutiera.
No, mocne.
Tu, zobacz.
Celu.
Wow, Kostek, masz oko. Patrzcie, jaki ma pistolet.
No nie umiem przeładowywać go.
Pomogę ci, czekaj, czekaj.
Ricardo ci pomoże.
Co jest kolpo na to?
Ja mogę barszczyk.
Teraz ty strzelaj.
Jest.
Poczekaj, ja zapomnę, nie
Ale mi pójdzie słabiej.
Tam jest, widzisz, co tam się dzieje.
On się ładny zegarek, no.
Czemu oczy zamykasz? <laughs>
Nie.
No bo na jedno oko trzeba mieć.
No nie, no poza wszystkimi.
Pudło, a nie, tu, tu, tu trafiłeś.
Idzie. Akala.
Nawet do Ricarda łóżka leciała tak daleko.
Dobrze?
Tak, tak, no.
Chyba dobrze, nie? To daj mi ten pistolet.
W marcu będzie cieplej, luty będzie zimny.
Co? Dobra.
Nigdy mnie będzie fajnie,
Tak.
No nie pamiętasz?
Kurwa, trzeba oszczędzać petroleu.
Luty jest najzimniejszym tym miesiącem.
No to w Grecji
Opa? Gdzie poleciało?
Nie wiem.
Odbiła się, nie?
odbiła się gdzieś.
Krótka ministerialna kariera Łukasz
Tak, poleciało.
Teraz
Prędzej nie
Mejza wiceministrem
poleciała, wcześniej nie.
po, było naładowane, ale nie poleciała.
nieco ponad dwa miesiące. Wczoraj wieczorem
Tak.
Czasami tak się
złożył dymisję, jak napisał na
A, to
zaznaczyło.
swoich warunkach, z podniesionym czołem.
może ten.
W poczuciu odpowiedzialności za Polskę i obóz Zjednoczonej Prawicy, doskonale
Opa.
A dobra, nie brakuje jeszcze dużo.
rozumiejąc przy tym twarde reguły
Nie, nie.
Dobra, zrobię ceiling.
Nie zrobisz mi nic.
Trochę najładniejsze.
Ej, ty strzeliłem slingshota.
Się tak do mnie przyklejasz.
Żeby mnie nie było widać bardzo.
Wiecie, jak mnie lubi i się przykleja, nie? Ja wideo robię jej.
Co?
Zero.
Ja vloga nagrywam.
Ten ceiling.
A, to się kręci.
Będzie bez... Dobra. Wejdziemy czy nie?
Ja myślałam, że to fotkę chcesz zrobić.
Okej, to chodź na fotkę.
Nie, już.
Zaraz idziemy do domu, jest godzina, patrzcie, która godzina? Wow. Wow. I po Wigilii. <clears throat> My dalej jemy, nie? Y, schować tą puszkę piwa.
My dalej jemy, dziubiemy i tak się je po grecku cały czas.
Żyć.
Światełka, mamusiu.
Ale ładnie widać księżyc, no.
No.
Mamo, widzisz?
Co?
Te U F O, znowu te światła są.
Gdzie?
To nie jest U F O, wiesz co to są za światła?
No.
Na Pireusie, tam jest taki ten wieżowiec, co żeśmy go widziały z gór kiedyś, największy, nie?
No.
To on jest w tym roku bardzo ładnie, oni, oni go cały roku ten oświetlają, w tym roku jest super oświetlony.
Ten, który daje światło?
On jest tak oświetlony po bokach, z każdej strony i z góry i te wszystkie światła tutaj widać właśnie na niebie.
Nie pamiętam jakie.
Mhm. To dziękujemy za gościnę.
No i to są te światełka, co...
Jest godzina druga w nocy.
To jest największy budynek na Pireusie, wiesz?
I w ogóle sąsiadki też przyjechały jakieś.
Najwyższy.
<laughs> No. To pa.
Pa! Trzymajcie się.
Idziemy na dół, bo tam Nikos na dole czeka na nas.
Widzimy się za tydzień.
Wesołych świąt. No, za tydzień na Sylwka nas zaprosili znowu. Więc y, tam na dole auta.
Tu już nie mam, to gdzie ty idziesz sobie?
Na kolację ze śniadaniem.
A, no mamy spać u was. Okej, dobra, zgadamy się jeszcze. Pa.
Kolacja ze śniadaniem. Pa, pa.
Pa.
Nara.
Mówię, idziemy tu na dół, bo tata na dole czeka. Kazałam mu na dole czekać, żeby tu na górę nie wjeżdżał, bo tutaj nie ma gdzie zaparkować. Tak więc dobranoc.
Halo.
Halo, co? Uważaj, żeby się nie pośliznął, bo ta droga jest bardzo śliska.
Ty pa, jak on sąsiad ma ten.
O, animację ma fajną świąteczną, no. Stoi.
Już przyjechał?
Tak.
Serio?
Είναι ευτυχισμένες σ' αγκαλιές κοιμούνται.